Cześć! Dzisiaj przetestuję dwa wyłączniki nadprądowe. Jeden o charakterystyce B, drugi o charakterystyce C. Obydwa wyłączniki mają prąd znamionowy na poziomie dwóch amperów. A oto moje testowe stanowisko. Składa się począwszy od kabla zasilającego połączonego z przedłużaczem w taki sposób, że przewód neutralny i ochronny są ze sobą połączone na stałe. Natomiast tutaj dwa przewody fazowe łączące kabel zasilający z przedłużaczem będą połączone poprzez wyłącznik nadprądowy, który za chwilę zamontuję. Dodatkowo do przedłużacza jest podpięty licznik energii. Potrafi on również pokazać, jaki prąd płynie w obwodzie. No i dzięki temu w przybliżeniu będziemy potrafili określić, kiedy wyłącznik nadprądowy zadziała. Zacznę od podłączenia wyłącznika nadprądowego B dwa. Oto on. Następnie podam zasila-, zasilanie na kabel zasilający. I teraz jak załączę wyłącznik, to powinno się pojawić napięcie na rozdzielaczu. Licznik się uruchomił. I ustawię tutaj, żeby wskazywał, ile amperów płynie w obwodzie, ile prądu jest pobieranego przez urządzenie. Oto dwóch cichych bohaterów tego odcinka. Dzięki tym urządzeniom będę mógł regulować ilość pobieranego prądu z sieci i dzięki temu sprawdzę, jak się zachowują wyłączniki nadprądowe przy różnych natężeniach prądu. No nic, następnym krokiem jest podłączenie urządzenia do licznika energii, no i przystąpienie do testów. Suszarka jest ustawiona tak, żeby pobierała prąd cztery ampery, czyli dwukrotnie większy niż wynosi prąd znamionowy tego wyłącznika nadprądowego, co oznacza, że wyzwalacz termiczny w tym wyłączniku powinien zadziałać od dwudziestu do około stu czterdziestu sekund i rozłączyć napięcie w sieci. Sprawdzimy i to. Uwaga.
dwadzieścia siedem sekund, z czego na początku suszarka brała troszkę mniej prądu, więc w rzeczywistości wyłącznik zadziała po około dwudziestu trzech do dwudziestu czterech sekundach, czyli wynik w normie. A następnie podnoszę S K, czyli załączam wyłącznik nadprądowy, ustawiam ampery, czyli natężenie prądu. No i cóż, załączam suszarkę. No i proszę, wyłącznik miał prawo zadziałać pomiędzy dwudziestą sekundą a sto czterdziestą, więc z tego prawa skorzystał. No i zadziałał po około trzydziestu siedmiu sekundach. W kolejnym teście suszarka pobierze trochę więcej prądu. Ustawię ją na maksimum mocy, to jest siedem i pół ampera, także będzie to stanowiło niespełna czterokrotność prądu znamionowego wyłącznika. W przypadku takiego prądu wyzwalacz termiczny wyłącznika powinien zadziałać w ciągu od pięciu do dwudziestu sekund, no chyba że wcześniej zadziała wyzwalacz elektromagnetyczny. No zobaczymy, co się stanie. Ok. Wyzwalacz termiczny zadziała w ciągu około sześciu do siedmiu sekund. Trochę za późno załączyłem stoper. No ale wszystko, wszystko wygląda na to, że jest w normie. Ten sam test przeprowadzę dla wyłącznika w charakterystyce C dwa. W charakterystyce typu C wyzwalacz elektromagnetyczny zadziała najwcześniej, gdy przez wyłącznik płynie prąd stanowiący pięciokrotność prądu znamionowego wyłącznika. Także w tym przypadku to na pewno się nie stanie. My tutaj mamy niespełna czterokrotność prądu znamionowego. Zobaczymy, jak zadziała wyzwalacz termiczny, po jakim czasie. No i nic, zaczynamy.
Niespełna jedenaście sekund. Zadziałał wyzwalacz termiczny, dlatego nie da się go zbyt szybko załączyć. Trzeba poczekać, aż ostygnie. No i co? Jesteśmy dalej w normie. Pomiędzy pięć a dwadzieścia sekund zadziałał w ciągu, w ciągu niespełna jedenastu, czyli, czyli wszystko jest ok. Kolejny test to będzie sprawdzenie działania wyzwalacza elektromagnetycznego. Do tego testu potrzebowałem zrobić małe combo. To jest do licznika energii podpiąłem kolejny rozgałęźnik i do tego rozgałęźnika podpiąłem odkurzacz i suszarkę. Ustawiłem oba urządzenia na pełną moc, dzięki czemu uzyskamy prąd rzędu czternastu amperów, ponad czternastu amperów płynących w obwodzie, co stanowi siedmiokrotność prądu znamionowego wyłącznika. W charakterystyce typu B oznacza to, że musi zadziałać wyłącznik elektromagnetyczny. Kwestia jest tylko tutaj taka, że suszarka nie pobiera od razu maksymalnego prądu. Ułamek sekundy to trwa. Z odkurzaczem jest podobnie, chociaż on trochę szybciej nabiera tej mocy. Gdy załączę wyłącznik nadprądowy, oba urządzenia się natychmiastowo załączą. Nie używam tutaj stopera, ponieważ nie będę miał i tak jak zmierzyć tego czasu, w którym wyłącznik zadziała, jeśli oczywiście zadziała poprawnie. Urządzenia wystawiłem na zewnątrz, także nie będzie ich słychać, za to mam nadzieję, że będzie słychać ten wyzwalacz elektromagnetyczny, jak on działa. No to spróbujmy podać napięcie. Mniej więcej tego, co się spodziewałem. Suszarka troszeczkę z opóźnieniem zadziałała. W ciągu niespełna sekundy pojawił się prąd ponad dziesięć amperów na pewno. Nie zobaczymy tego na liczniku, no bo też nie ma takiej możliwości w tej chwili tego zobaczyć. No i spróbujmy jeszcze raz. Jeśli zadziała wyzwalacz elektromagnetyczny, to nie ma problemu, żeby natychmiast załączyć jeszcze raz wyłącznik nadprądowy. Tutaj nic się nie nagrzewa, po prostu przez elektromagnes płynie dostatecznie duży prąd, który powoduje wyłączenie wyłącznika, odciągnięcie tego wyłącznika. Ten sam test dla wyłącznika o charakterystyce C. Podamy mu siedmiokrotność jego prądu znamionowego. W przypadku tej charakterystyki oznacza to, że wyzwalacz elektromagnetyczny może zadziałać, ale wcale nie musi. Jeśli nie elektromagnetyczny, to w ciągu jednej do czterech sekund zadziała wyzwalacz termiczny. Zobaczymy, który z nich spowoduje wyłączenie wyłącznika. Odpalamy rakietę.
Jak ładnie zabrzęczał. Zadziałał w ciągu całych dwóch sekund, czyli zadziałał wyzwalacz termiczny tutaj ewidentnie. No i cóż, dziękuję za uwagę, dziękuję, że dotrwałeś ze mną do końca i do zobaczenia w kolejnym klipie, w kolejnym filmie i na blogu. Cześć!